Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w tutorialu z WordPressa, gdzie pokazuję Ci, jak stworzyć kopię zapasową za pomocą wtyczki WPvivid. Dobrze, żeby zainstalować wtyczkę do tworzenia kopii zapasowych, musimy oczywiście z naszego pola kokpitu wejść do wtyczki i dodać wtyczkę. To, co będzie nas tu interesowało, to na przykład wpisanie migration i wciśnięciu Enter, albo automatycznie też to podchwyci. To, co chcemy, to jest właśnie wtyczka migracja kopii zapasowe staging, WPvivid kopii zapasowe i migracji. Klikamy zainstaluj i po zainstalowaniu mamy opcję włącz, która nas interesuje, bo chcemy działającą wtyczkę. Zostaliśmy przeniesieni do Vivid wtyczki kopii zapasowe. Oczywiście mamy też to z tej strony. Możemy też oczywiście wyjść, przejść do WPvivid, kopii zapasowe i przywracanie i jesteśmy w tym samym miejscu. Mamy pierwszą zakładkę kopie zapasowe i przywracanie. I mamy tutaj parę opcji, które nas będzie interesowało. Pierwsza opcja to jest stworzenie kopii zapasowej bazy danych i plików WordPressa. Oznacza to, że robimy migrę, kopię zapasową, która zawiera bazę danych i wszystko, co związane z WordPressem, aby nasza strona działała. Jeżeli chcemy robić tylko migrację bazy danych, to jest ta opcja. Ale jeżeli mamy stronę, która nie korzysta z bazy danych, czyli bardzo proste strony internetowe jak wizytówki, czy gdzie tekst jest bardziej statyczny, nie ulega zmianie, nie jest pobierany skądś, no to to jest też opcja dla nas. Ale myślę, że zawsze warto wybierać tą opcję, ponieważ wtedy mamy wszystko i nie musimy się zastanawiać, czy czegoś nie zapomnieliśmy. I tutaj mamy drugie możliwości do wyboru. Pierwsze to jest zapis kopii zapasowych w lokalizacji lokalnej, czyli jest to tworzenie kopii zapasowych na serwerze, na którym jest hostowana nasza strona internetowa. Druga opcja jest to po prostu wysłanie kopii zapasowej do zdalnej pamięci masowej. Może być to jakiś serwer zewnętrzny, mogą być to serwisy jak Google Drive, Dropbox albo nawet Microsoft OneDrive, ale również mamy chmury jak Amazon i oraz chyba chmurę DigitalOcean. Pierwsza opcja to jest po prostu zapisanie wersji kopii zapasowej na naszym hostingu. Po prostu klikamy, wybieramy tą opcję i klikamy utwórz kopię. I to trochę po, mało potrwa. I jak widzicie, i jak widać, powstała nowa kopia zapasowa, która ma zaznaczone, że jest to localhost, czyli to jest właśnie nasz serwer, na którym jest hostowana strona internetowa. Oczywiście możemy sobie pobrać właśnie naszą kopię zapasową, to zawsze zalecam, przynajmniej pierwszy raz. I oczywiście klikamy pobierz i zapisujemy go w dowolnym dla nas miejscu, tak aby było, abyśmy wiedzieli, gdzie jest ta kopia. I oczywiście w zależności od przeglądarki możemy mieć róż, różne, różne zachowanie. Ja klikam u mnie zachowaj. Super. Jeżeli pobraliśmy taką kopię zapasową, zawsze możemy ją tutaj upuścić, bądź na przykład przenieść z jednego serwera na drugi. I właśnie tu sobie wybieramy i kopię zapasową, pierwszą, drugą, najlepiej zawsze tą najwcześniejszą. Jako że już mam potworzone kopie zapasowe, to nie mogę jakby jej zduplikować, czyli musiałbym tu usunąć, żeby tam przesłać i wtedy ona by się znowu pojawiła. I wtedy interesuje nas zawsze opcja przywróć. Jest to opcja, którą polecam robić raz, ponieważ tworzenie kopii zapasowych w, w lokalizacji lokalnej niestety będzie sprawiało, że nasza, nasz hosting ma pewnie ograniczoną pamięć. Wybieramy zawsze najtańszy, no bo w, ewentualnie w zależności od strony internetowej. Jeżeli nie, to nie jest sklep, nie jest blog, no to wystarczy nam podstawowy pakiet i im więcej będziemy, im częściej będziemy robić takie backupy czy kopie zapasowe, tym ta pamięć nam się zapełni. Dlatego zawsze na przykład zrobić kopię zapasową, pobrać i usunąć. A teraz przejdźmy do zrobienia kopii zapasowej, na przykład w Google Drive'ie. Żeby zrobić kopię zapasową w Google, na przykład w Google Drive'ie, bo posiadam Google Drive'a, to przechodzimy zdalne przechowywanie i tutaj wybieramy, oczywiście w naszym przypadku, w moim przypadku dysk Google. Oczywiście pierwsze trzy wyglądają identycznie, potrzebujemy po prostu konta na danej platformie. Pozostałe cztery są już trochę bardziej zaawansowane, ale przejdźmy do dysku Google. Klikamy uwierzytelnij się za pomocą dysku Google. Poprosi nas o wybranie odpowiedniego konta, które będzie trzymało kopie zapasowe. Ja wybieram swoje. I oczywiście tak, zgadzam się. I tutaj oczywiście też zgadzam się, ponieważ ta informacja świadczy o tym, że Google przechowuje o nas dane jakieś publiczne i one będą udostępnione właśnie w wtyczce. I oczywiście trzeba jeszcze raz podać hasło do naszego panelu administracyjnego. Po wpisaniu już jesteśmy zalogowani. I oczywiście możemy tutaj wypełniać wszystkie te informacje, jednak tak naprawdę nie musimy. I klikamy tak naprawdę dodaj teraz. Ok, czyli wymagany jest alias. I na przykład ja bym proponował właśnie na przykład zrobienie W P Vivid myślnik i na przykład nazwa naszej domeny. U mnie to jest Marcin od strony. I klikamy dodaj teraz. I mamy konfigurowane magazyn. Oczywiście można mieć ich o wiele więcej. Teraz znowu wracamy do kopii zapasowej i przywracanie. I teraz zaznaczamy pierwszą opcję, zaznaczamy drugą opcję, bo chcemy też, żeby nasza strona, backup, kopia, kopia zapasowa naszej strony trafiła na Google Drive'a, który nagle się podświetlił, czyli jest aktywowany. I oczywiście znowu klikamy utwórz kopię. I to trochę dłużej potrwa, ponieważ najpierw jest stworzona kopia, a następnie jest ona wysyłana. Super, mamy informację, że pomyślnie zmieniłeś domyślny magazyn zdalny i że utworzono i że zadanie zostało wykonane. Teraz co możemy zrobić? Możemy wejść do naszego dysku. Więc tutaj od razu mam sugerowane zmiany, że mam tu kopię zapasową umieszczoną. Oczywiście jakbyśmy weszli, no to mamy folder WPvivid Backup, możemy sobie wejść i mamy naszą e, kopię zapasową, która oczywiście zgadza się, bo jest data wykonana przeze mnie, bo jestem zalogowany w Vivid I Q oraz tutaj.
Teraz, co jest bar-, bardzo ważne i fajne w tej wtyczce jest to, że mamy opcję zaplanuj, która jest darmowa. Czyli innymi chodzi zaplanowanie tworzenia kopii zapasowych. Włączamy to i teraz zaznaczamy, jak często chcemy, aby nasza wers-, kopia zapasowa była tworzona. Ja polecam miesięcznie w przypadku prostych stron internetowych, a w przypadku czegoś bardziej zaawansowanego jak blogi bądź sklepy internetowe, no to dwanaście godzin albo codziennie. Tutaj tak samo baza danych i WordPress. Tutaj chcemy, żeby to było wysyłane na nasz serwer Google Drive. Klikam zapisz zmiany. I tak naprawdę już mamy wszystko skonfigurowane. Mamy przechowywanie zdalne dodane, mamy zaplanowane tworzenie kopii zapasowych oraz w razie czego ręczne. I oczywiście też możemy kliknąć pobierz.